Spotkamy się znów.
Reklama.
Barbara, zgadnij co to. Niskie ceny tuju, niskie ceny tuju.
Wiem, Marian, wiem, to urodziny w Media Expert.
Tak jest.
Przeceny na urodziny w Media Expert. Na przykład laptop Asus VivoBook. Idealny do nauki. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 1899 zł 99 groszy. Teraz za jedyne 1699. Z kodem rabatowym taniej o 200 zł. Media Expert.
Niskie ceny.
Po co bierzesz aż tyle różnych tabletek na odporność?
Jak to? Witamina C, witamina D i cynk? Bo chcę wzmocnić organizm.
Kochanie, przecież kupiłam Ascorvitę Max. Wszystko masz w jednej tabletce. Nie musisz już kupować trzech produktów.
Ascorvita Max?
Tak, suplement diety Ascorvita Max. Zawiera aż 1000 mg witaminy C, a do tego wysoką dawkę witaminy D i cynku. Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Dzień dobry. Mam list do pani. <clears throat> Przepraszam, znowu zaschło mi w ustach.
Miałam to samo i lekarz polecił mi Xerostemin. To spray, który łagodzi objawy suchości w jamie ustnej związane z niewystarczającą produkcją śliny. Proszę spróbować.
Od razu lepiej.
Xerostemin nawilża jamę ustną i działa naprawdę długo. Nie znam nic lepszego.
Te doktory to mają rozwiązania na problemy. Dziękuję za Xerostemin.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Aflofarm.
No działka wygląda jak należy. Kwiaty podlane, grządki opielone i jeszcze...
Mamo, odpocznij, bo znów zaczną ci dokuczać skurcze.
Spokojnie. Zaczęłam stosować Zdrovit Skurcz Senior i pozbyłam się tego kłopotu jak chwastów.
Suplement diety Zdrovit Skurcz Senior zawiera potas i magnez niezbędne dla prawidłowej pracy mięśni oraz ekstrakt z głogu wspomagający krążenie krwi.
Zdrovit Skurcz Senior i niech skurcz cię nie ogranicza.
Więcej informacji na opakowaniu produktu. Dystrybutor Naturprodukt Zdrovit. Spółka z o.o.
Gierki, super gra, super hit. Papierki nużą mnie, więc włączam gierki. Gierki, super gra, super hit. Gdy w parku dłużą się z psami spacerki. Gdy para wznosi się z nas frankfurterki. Nawet gdy tylko mam wsiąść do szoferki. Gierki.
Graj w gierki na lotto.pl i w aplikacji Lotto.
Cześć, tu moja automatyczna sekretarka. Teraz nie mogę rozmawiać, bo smacznie śpię. A to dlatego, że wieczorem biorę suplement diety Valerin Sen. Tabletki Valerin Sen o naturalnym składzie ułatwiają mi zasypianie i wspomagają spokojny sen bez wybudzeń przez całą noc. Odzwonię rano, kiedy wstanę wyspana i wypoczęta. Dobranoc.
Wyciąg z ziela melisy wspomaga odprężenie. Wyciąg z szyszek chmielu wspiera utrzymanie zdrowego snu. Valerin Sen. Zdrowa dawka snu. Aflofarm.
Haniu, jesteś cały czas taka spięta i skupiona.
Wiesz, wyjścia z domu są bardzo stresujące. W kółko myślę o moim problemie z utrzymaniem moczu. Kaszel, śmiech zawsze kończą się wpadką.
Wiele kobiet się tak męczy. A przecież jest Feminost. Mnie bardzo pomógł. Feminost, suplement diety, pomaga kontrolować trzymanie moczu i wspomaga prawidłowe napięcie mięśni, w tym mięśni Kegla. I już nie boję się wychodzić z domu.
Uff, jest dla mnie ratunek.
Tak.
<laughs> Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Zdrovit.
Reklama.
Radio Kierowców.
Zapraszam, Anna Hardej. Przejezdne są już mosty graniczne z Czechami, Wolności i Przyjaźni w centrum Cieszyna. Poziom wody w granicznej rzece Olzie opada. Nadal nieprzejezdna jest ulica między mostami po polskiej stronie Aleja Łyska. Na drodze numer 40 mamy problemy z przejazdem. Chodzi o miejscowość Łąka Prudnicka. Z uwagi na wysoki stan wody w rzece Złoty Potok przejazd mostem w ciągu drogi krajowej został zamknięty do odwołania. Policja wyznaczyła objazdy drogami lokalnymi. Podobna sytuacja na drodze numer 40 jest w Prudniku. Tutaj jest wysoki stan wody w rzece Prudnik i most jest zamknięty. Drogą krajową numer 1 w Czechowicach-Dziedzicach szybko nie pojedziemy. Zalanie tego odcinka drogi jest ściśle powiązane z wysokim stanem rzeki Iłownica. Wyłączone z ruchu są także na Śląsku droga 78 w Chałupkach, a także trasa S86 w Katowicach, to w rejonie węzła Agata, a także skrzyżowanie dróg 44 z 88. Tutaj zalany jest tunel na łącznicy z Gliwic na Katowice. Krajowa Trójka Jelenia Góra Szklarska Poręba w Wojcieszycach na 473 kilometrze doszło do zalania drogi, no i wprowadzono tutaj ruch naprzemienny. W Jeleniej Górze zamkniętych zostało 11 ulic, nieprzejezdny jest też jeden z mostów nad Bobrem. Droga 33 Bystrzyca Kłodzka Stary Waliszew w miejscowości Bystrzyca. Między 19 a 16 kilometrem doszło do zalania drogi, no i droga właśnie jest zamknięta w obu kierunkach. Do śmiertelnego wypadku doszło na drodze 72 Konin-Tuliszków w miejscowości Kępina. Na 9 kilometrze zderzyły się dwa samochody osobowe. Jedna osoba nie żyje, trzy zostały ranne. Droga jest zablokowana w obu kierunkach. 22 513 11 11. Czekamy na telefony.
Minęła godzina 14. Tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki, Piotr Paszkowski. Mieszkańcy zagrożonych przez wodę terenów muszą przygotować się do ewakuacji, tak apeluje Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Stronie Śląskie, Lądek Zdrój, Kłodzko. Tam mieszkańcy są zszokowani rozwojem powodzi. Na Opolszczyźnie bardzo trudna sytuacja w Nysie. Za chwilę relacja naszego reportera. Kilkadziesiąt tysięcy osób bez prądu, tysiące zalanych.